Dzień dobry, pizzeria. No to super. Dedukuję po nazwie, że zajmujecie się robieniem pizzy. Zgadza się? A, to super. No to ja bym chciała zamówić taką niskokaloryczną. Nie będzie problemu? Ekstra. A tak chciałem zapytać jeszcze, zupę też robicie? A, rozumiem. A, bo taki jeden Paweł zrobił mi cholera takiego smaka na gulaszową. Ale dobra, nieważne, nieważne. Tak, po ten adres, zgadza się. Mhm. Super, dziękuję bardzo, do widzenia. No to będzie uczta. Będzie uczta. No dobra, żarcie zamówione, teraz trzeba coś nagrać. Co to na dziś miałem? Kosmici atakujący grzybiarzy w lesie. Nie, to nie na dziś. Tu mamy tak. Najmroczniejsze reklamy na świecie i to nie tylko naszym. To też nie, to też nie jeszcze. <clears throat> O, jest. Przegląd. Na dziś miałem zrobić przegląd tych ich. No hej, jaką ucztę przyszykowała dla nas Shadow? Jak się toczy ta historia? Oto pytanie, bez którego nie ma odpowiedzi. To opowiadanko jest podzielone na kilka części, posiekane na kawałki jak schabowy, w brytfanie pakowany do piekarnika. Przypadek? Tak. W części pierwszej i drugiej poznajemy rodzinę głównej bohaterki. Matka od ojca odeszła, bo pił. Jakże znany patologiczny scenariusz. Na szczęście poddał się leczeniu i potem już nie sięgał po wysokoprocentowe trunki. Tylko po piwo. Piwo w końcu to nie alkohol. Polecam. Ferdynand K. Sama kwestia wysokich procentów jest bardzo dyskusyjna. Wszystko zależy od predyspozycji i przepustowości ludzkiego gardła. Historia zaczyna się od tajemniczego listu, a właściwie od zaproszenia w kopercie oznaczonej literą H. Czy coś wam to przypomina? Pewnie jest deficyt uczniów w Hogwarcie i biorą wszystkich jak leci. Oczywiście H nie oznacza Hogwartu, tak sobie tylko błyskotliwie zażartowałem. H oznacza Haunter, taki Pokémon duch, druga forma Pokémona Gastly. Ale poczekajcie na chwilę, bo coś mi tu przez okno wpadło. Podniosę, schylę się.
A co to takiego? Koperta z literą H. Podejrzane. Czyżbym też dostał zaproszenie na ucztę? Tylko spójrzcie. Tak samo jak w opowiadaniu. Litera H. Wracając do Kiry Mylen, czyli głównej bohaterki, w części trzeciej mamy spotkanie rodzinne. Kira i Anna pytają ojca o rozstanie z matką. Ojciec jednak coś kręcił, w końcu przyznał się do tego, co się wydarzyło. Słuchajcie, ona grała na fortepianie. Oczywiście to nie jest główny powód, dla którego się rozstali, bo ona grała, dużo grała i nagle grać przestała i zniknęła. Tak to się stało. Potem ponownie pojawiają się koperty. Dużo tych kopert. Bardzo dużo. Taka akcja kosztowała pewnie z 70 milionów, ale hunterzy byli bogaci. Co im tam szkodziło? Dobra, może już wystarczy, żeby się wam nie przejadło. Numer 2. Cholera, dlaczego zawsze to ja muszę o wszystkim mówić? No tak, <laughs> nie mam ludzi. A gdyby tak uruchomić linię, żeby ktoś zadzwonił i naprodukował się za mnie. Jedna z podstawowych zasad zarządzania zasobami ludzkimi. Zlecaj wszystko, co da się zlecić. Na razie nie mam zasobów, ale coś się znajdzie. Coś się znajdzie. Dzień dobry, przed chwilą została uruchomiona specjalna linia dla tych, którzy potrzebują się wygadać na temat grozy, aktualnie na temat trwających prac konkursowych. Drogi widzu, śmiało nie krępuj się i zadzwoń na 666 999 0001 i traf na otwartą linię. To bardzo ważne. Koszt połączenia to jedyne... A, to już nieważne. Tylko wiecie co, ja założę sobie słuchawkę. Tak jedną chociaż do ucha. To będzie profesjonalnie wyglądało. Przecież ja jestem... O, tak sobie zarzucę. Będę jak agent z Matrixa. Dobra. O, ktoś próbuje się połączyć. Świetnie, ktoś trafił na otwartą linię. Halo, halo, dzień dobry, dobry wieczór. Powiedz mi, skąd dzwonisz?
Skąd dzwonisz?
Aha, okej. Dobra, widzę, że to za trudne, to może inaczej. Jak się nazywasz?
Jestem Mateusz.
Okej, opowiesz coś może o Charonie? Kojarzysz temat?
Na początek chciałem zwrócić uwagę na interpretację tekstu, tego i nie tylko.
Znam i to osobiście kogoś, kto lepiej poradziłby sobie z tym zadaniem, ale to szczegół. Opowiem teraz kilka słów o Charonie. To, co mam do powiedzenia, jest śmiertelnie poważne i ważne. Zastanawiam się, czy widzowie powinni tego słuchać.
Nie przejmuj się widzami, ich biorę na siebie. Tylko nie szczęć na słowach. To najtańsze połączenie w Unii Europejskiej. Satysfakcja połączenia jest gwarantowana.
Ja tam byłem.
Tam? To znaczy gdzie?
W tym lesie z opowiadania. Byłem tam i widziałem. Widziałem totem z kozy i ludzi, którzy kąpali się w błocie. To wydarzyło się naprawdę. Mnie też ktoś zaparzył taką herbatę. Ocknąłem się splątany korzeniami, a oni kazali mi pić więcej. Mówiłem, że już nie dam rady, a oni mi na to. Co, ze mną się nie napijesz? No i piłem. Minęło wiele lat, a ja do tej pory nie czuję pragnienia. To jednak nie wszystko. Widziałem mroczny rytuał. I choć znam Harry'ego Pottera, to znaczy nie osobiście, to o czymś takim nie miałem pojęcia. Pewnie nikt mi nie uwierzy, ale widziałem ludzi, którzy zapadli się pod ziemię. Słyszałem okropne głosy i widziałem człowieka, który lewitował nad...
Halo? Halo? Cholera. Przesadziłem trochę z tym licznikiem. Pewnie mu abonament zablokowali. Najważniejsze, że hajs się zgadza. Muszę znaleźć kogoś jeszcze, potem wyjadę za granicę. Swoją drogą, ale ten gość był odklejony od rzeczywistości. Masakra. Tak, to opowiadanie wciągało go do środka. Jasne, jak w Harrym Potterze jakimś. My jednak nie kończymy na dziś. Kto tym razem trafi na otwartą linię? Kto odniesie się do wydarzenia, jakim jest konkurs za drzwiami horroru? Tylko może tym razem nieco bardziej racjonalnie. Mamy to. Ktoś próbuje się połączyć. Halo, halo? Witam cię, drogi widzu. Niezmiernie cieszę się, że udało ci się skontaktować z moim studiem. Powiedz, skąd jesteś? To znaczy, z jakiej miejscowości i jak się nazywasz?
Nazywam się Piotr i pochodzę z Mrągowa.
To bardzo ciekawe, ale jeszcze bardziej ciekawi mnie, czy słyszałeś już nagranie wykonane przez Piotra Cze, zatytułowane Sztuka wymaga poświęceń, a cierpienie wymaga krwi.
Tak, słyszałem.
Dzięki za wyczerpującą odpowiedź. Chciałbym jednak poznać twoje zdanie o tym opowiadaniu. Bo na tym polega dzisiejszy program. Ja słucham, a wy, drodzy widzowie, mówicie, żebym sam nie musiał się za bardzo produkować. Oddaję ci głos.
Na początek chciałbym odnieść się do mojego poprzednika. Otóż nie uważam, żeby ktokolwiek na świecie lepiej przeczytał konkursowe teksty, ale to tylko szczegół.
No jasne, jasne, słucham. Zatem co masz do powiedzenia?
Jestem człowiekiem, który uwielbia dobre i drogie garnitury. Uwielbiam, jak drogie włókna ocierają się o moją skórę. Jestem bardzo wymagającym klientem w sklepach z garniturami. W sumie jestem klientem tylko takich sklepów. W innych nie robię zakupów, bo nie warto i nie ma to sensu. Gdyby ktoś mnie zapytał, czy wolę Porsche czy Maserati, odpowiedziałbym, że wolę garnitur.
Kolejny odklejeniec.
Słucham?
Nic, nic, to niesamowite, jak kocha pan garnitury. Podejrzewam, że nawet teraz ma pan taki na sobie.
Ależ oczywiście. Uwielbiam jak...
To świetnie. Teraz proszę powiedzieć kilka słów o garniturach, to znaczy o opowiadaniu Adriana Iwaniaka.
A tak, opowiadanie. Gdy słuchałem tej barwnej historii, poczułem się zazdrosny.
Zazdrosny? O co?
Tego, że jest władcą garniturów. Myślałem, że to ja nim jestem. Poza przeklętym garniturem zafascynowała mnie przemiana bohatera. To było niesamowite, jak potrafi przełamać własne lęki. Żaden człowiek nie potrafił sprawić, żeby poczuł się lepiej. Wręcz przeciwnie, ludzie mu tylko szkodzili. W chwili, kiedy myślał, że jest samotny, że jest obcy dla świata, wtedy ona, śmierć, wskazała mu odpowiednią ścieżkę. Jak niewiele potrzeba, żeby osiągnąć porażkę. Otóż wystarczy nie być sobą w 100%. Cień wątpliwości zawsze doprowadzi nas na dno. Jak niewiele trzeba, żeby osiągnąć sukces. Wystarczy umówić się na spotkanie ze śmiercią. Ona odbierze nasz cień i postawi nas w pełnym świetle. To piękne przesłanie. Tak piękne jak mój garnitur, jak jego nieskazitelne włókna. Kiedy go na siebie wkładam, czuję jego magię. Czuję, jak tracę nad sobą kontrolę. Raz tak się zafascynowałem, że odpłynąłem, jakbym śnił. I choć po ocknięciu się trzymałem w ręku maczetę, nie mam pojęcia, dlaczego ją trzymałem. Może karczowałem zarośla, ale czułem się wyśmienicie. Muszę już iść. Coś mi podpowiada, że muszę natychmiast wyruszyć. Jeszcze nie wiem gdzie. Pójdę do Poznania. Tak, zacznę od Poznania.
W takim razie dziękuję za tę wyczerpującą wypowiedź. Cieszę się za możliwość poznania pana i oby już pan więcej nie dzwonił. Chyba jednak sam poprowadzę ten program do końca. Co ja tu mam w kolejce? Trzeba będzie sprawdzić. Coś tam o klasztorze było, jakieś ścieżki zła. A, tak, już wszystko jasne. Na ścieżkach zła. Klasztor na pustyni, autorstwa Mateusza Pamuła. Na ścieżkach zła to chyba coś o mnie. Ja zawsze wybiorę złą ścieżkę. Ostatnio poszedłem na skróty przez pola i lasy do Rzeszowa, a znalazłem się w Bydgoszczy, ale pustyni tam na szczęście nie było. Operacja wojskowa prowadzona przez Niemców podczas II wojny światowej. Chcą sposobem załatwić sprawę z ZSRR. To miała być akcja, której celem było odmienić los wojny. Brygada założyła obozowisko na pustyni, które zostało zaatakowane przez flotę powietrzną. No. Rakiety, bomby, szas, prast, obozowisko było, obozowiska nie ma. Dowódca akcji, niejaki Meger, przeżył razem ze swoim ziomkiem Sellerem. Inni nie żyli, a drudzy żyli, ale już tylko trochę. Idą, idą przez pustynię i trafiają na klasztor. Mnisi są spoko, dają im wody i dają poczytać książkę. Mówi się, że warto czytać, zachęca się do czytania i mnisi też ich zachęcili. To zła księga była, tego się nie powinno czytać. Ta księga pierze łeb za sprawą sił nieczystych i źle robi ze swoimi czytelnikami. Potem dzieją się już akcje typu
Diabeł nim rzucił na kościele i obracał jak wskazówkami zegara.
i na tym koniec. Ostatnia pozycja na dziś to Dusza artysty. Autor Giovanni Gampietro albo Giampietro, sorry autor, ale nie wiem, jak cię wypowiedzieć. Ci, co mnie oglądają, wiedzą, że moje filmy to kwintesencja wizji artystycznej. Scenariusz i reżyseria to majstersztyk, tylko krucho z castingiem dla prezenterów i aktorów, ale jak się nie ma tego, co się lubi, to się lubi to, co trzeba. Zaczynamy. Chodźcie, pomaluję wasz świat na czarno i czarno. Sny. Sny są potężną inspiracją. Można na ich podstawie napisać opowiadanie albo książkę. Oczywiście lepiej nie opisywać i nie malować wszystkich snów, żeby nie skończyć w specjalnej placówce. Lorenzo Carlo Rossi, nie no, bez Carlo, tak by się tylko skojarzyło. Nasz główny bohater staje przed wielką okazją. Może pokazać całą swoją pracę przed ważnymi osobistościami ze świata kultury i sztuki. Gość rzeczywiście dobrze malował. Rzeczywiście to słowo klucz, bo jego dzieła potrafiły się urzeczywistniać. Biorąc pod uwagę, że Lorenzo nie malował obrazów z widokami rekreacyjnymi, takimi jak żubr, bóbr, kurde, łoś, lis. Tak z drugiej strony, jeżeli Lorenzo potrafił zabić kogoś przez malowanie, to już widzę, jak potoczyłaby się wojna o kamienie nieskończoności. Thor, Iron Man i Kapitan Ameryka mówią: tam dziad siedzi, idziemy mu dokopać. A Lorenzo im na to: chłopaki, chłopaki, czekajcie, czekajcie, dajcie mi tu płótno i pędzla. Ja to tak namaluję, że ten wasz Thanos sam się zabije. Jak Lorenzo wspiął się na szczyt, jak długo na nim został, jak szybko można upaść na dno, na samo dno piekieł. Tak na koniec, nawiasem mówiąc, był już taki jeden gość, co pisał coś o jakichś tam obrazach, że coś tam Jakieś ręce wychodziły i w ogóle takie dziwne, głupie było to trochę, ale o tutaj wam podam, o tu. To tyle na dzisiaj. I tu miały paść jakieś mądre słowa, ale mądrości zostawię na później.